Cześć, witajcie z tej strony Kapsel16 i witam Was w 7 ciekawostkach o Avanie Jogia. Na wypadek, gdyby materiał się Tobie spodobał, to jest taki pewien przycisk, który wyglądem przypomina kciuka w górę. Jeżeli go klikniesz, z szarego, smutnego kciuka zamienia się w zadowolonego niebieskiego kciuka. Natomiast jeżeli jeszcze u siebie masz czerwony przycisk subskrybuj, a chciałbyś otrzymywać fajną dawkę ciekawostek, nie zwlekaj i kliknij go wraz z ikoną dzwoneczka, aby być na bieżąco z wszystkimi nowymi materiałami. Zanim przejdę do pozdrowień, chciałbym Wam podziękować za tak pozytywny odbiór już kończącego się maratonu. Z materiału na materiał otrzymywałem dużo próśb o pozdrowienia, z czego niestety nie mogłem wszystkich pozdrowić. Jednakowoż w przyszłych materiałach nic nie stoi na przeszkodzie, aby osoby, które chciały pozdrowienia, zostały pozdrowione. Przed przystąpieniem do ciekawostek chciałbym serdecznie pozdrowić Cysielow, Bronisława, Crazy Wojtka, Dafyka Czana, Huberta, Kudłatego Gościa, Mateusza Tomaszewskiego, Mateusza Planetka, Nejak Minecraft, Szymona, X Króliczka X oraz X Hubixa 06. Z dłuższego mojego wstępu to byłoby na tyle, a teraz zapraszam do oglądania. Avan Tudor Jogia przyszedł na świat 9 lutego 1992 roku w dzielnicy Killarney, położonej w okolicy Vancouver. W obecnym momencie ma 28 lat. Mama aktora ma na imię Wendy Jogia. Natomiast ojciec aktora to Mike Jogia. Z rodzeństwa Avena ma brata o imieniu Ketan Jogia. Karierę aktorską rozpoczął w 2006 roku, pojawiając się w produkcji telewizyjnej zatytułowanej A Girl Like Me The Gwen Araujo Story, gdzie zagrał Daniego Araujo. Od 2007 roku do 2010 wystąpił w różnych programach telewizyjnych, które wyświetlają Wam się na ekranie.
W 2010 roku miał miejsce debiut filmowy aktora w filmie Potrójny Pies, gdzie wcielił się w rolę nastoletniego chłopca. Od 2010 roku do 2013 roku wystąpił w programie Nickelodeon Wiktoria znaczy zwycięstwo, gdzie zagrał rolę Beck Oliver. Jest autorem książki, która nosi tytuł Mixed Feelings, Poems and Stories. W tym momencie wyświetlają Wam się wszystkie obecne nominacje aktora. Uczęszczał do szkoły Killarney Secondary School. Jego szacowana wartość netto wynosi 1 000 000 dolarów amerykańskich, co w przeliczeniu na polską walutę wynosi 4 215 945 złotych. Ma na sobie aż 5 tatuaży. Niestety, udało mi się tylko znaleźć część wszystkich zdjęć tatuaży Avana. Na Facebooku aktora obserwuje go ponad 2 129 000 osób, a na Instagramie ma ponad 3 milionów obserwatorów. Tak aktor prezentuje się w fanartach wykonanych przez użytkowników, którzy wyświetlają się obok swoich fanartów. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że przedstawione ciekawostki Wam się spodobały. Tak jak zostało to przeze mnie na wstępie wspomniane, nowe osoby zapraszam do subskrybowania wraz z zaznaczeniem dzwoneczka, aby nie przegapić nowych filmików. W komentarzu napisz Buck Oliver, a ja przypnę Tobie serduszko. Do usłyszenia w przyszłych filmach z ciekawostkami. Cześć!